Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam, czy ja się dodzwoniłem do tygodnika Brawo?
Tak, dokładnie tak.
Witam serdecznie, Biuro Prasowe Prawa i Sprawiedliwości, moje nazwisko Warzydrąg. Mam takie pytanie, czy pan mógłby nam pomóc wyjaśnić parę terminów, których, taką konsultację telefoniczną, bo chodzi o parę terminów, które będziemy używali w tej chwili, a które nie są do końca semantycznie jasne.
Tak.
Państwa traktujemy jakoby jako ekspertów, jeżeli chodzi o ten język młodzieżowy. Państwo się doskonale komunikują z młodym Polakiem, do którego i my próbujemy dotrzeć w tej chwili, wie pan, poprzez naszą kampanię. Chodzi nam o to, że po prostu, wie pan, niektóre zwroty są dla nas, brzmią dosyć niebezpiecznie. Chcielibyśmy wyjaśnić, czy na przykład słowo zajebiaszczo to jest słowo, które, wie pan, mo możemy używać w, w takim otwartym komunikacie, czy, czy ono brzmi jednak bardziej slangowo?
Znaczy ono jest na pewno slangowe, ale na pewno jednocześnie pozytywne.
Mhm. Proszę pana, czy hasło plat, nie gło, Platforma to suchar, nie głosuj jest, brzmi czytelnie? Platforma to suchar, nie głosuj?
Znaczy, szczerze powiem, słowo suchar nie wiem, co do końca ma określić, więc,
Aha, aha.
No rozumiem.
więc tutaj
Czyli skreślam. Czy termin dziunia w, w odniesieniu do kobiety jest dobry? Dziunia?
jest, znaczy, wydaje mi się, że jest lekko obraźliwe, aczkolwiek w niektórych...
Aha, to też skreślam.
Proszę pana, no, no dobrze, ba bardzo dziękujemy. To uczono nas tutaj, że mamy się żegnać takimi określeniami jak naru, pozdro i strzała.
Aha.
To, to jest okej, tak?
Strzała, tak.
Dobrze, a do, proszę pana, co znaczy dozo na fejsie?
Strzała.
Bo ja też nie do końca to, to rozumiem. Dozo na fej, dozo na fejsie.
Doza na fejsie.
Tak.
Pojęcia nie mam.
Aha, rozumiem.
Mhm. Do, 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 dozo na fejsie, strzelimy lajka. Ta, ta, takie jest tutaj określenie.
Strzelimy lajka.
Tak.
Mhm.
Nie, żebym to wiedział, to bym strzelił, ale...
Aha.
Rozumiemy. No, no, no.
Dobrze, bardzo dziękujemy, pa, dziękujemy panu za pomoc.
Tak, dziękuję, tak.
Thanks i strzała, ziom.
Trzymaj się, jesteś wpyte, jesteś wpyte.
Naru.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.